Naszym gościem jest Paweł Jabłoński, wiceminister spraw zagranicznych. Dzień dobry, panie ministrze.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie ministrze, ambasada Stanów Zjednoczonych w Kijowie apeluje do amerykańskich obywateli, którzy przebywają na Ukrainie, o pilne opuszczenie kraju. Wezwano do unikania zgromadzeń, które mogą stać się celem rosyjskiego ataku w całym kraju, również na zachodzie Ukrainy. Czy pan wie, być może, ma pan informację, czym podyktowany jest ten apel?
Myślę, że on jest przede wszystkim podyktowany troską o bezpieczeństwo ludzi, którzy przebywają tam jako cywile, ludzie, którzy tak jak miliony obywateli Ukrainy, pomimo toczącej się wojny, starają się na terytorium kraju, tym trochę dalej od linii frontu, prowadzić normalne życie. A mimo to są celem ataków. Wczorajszy atak na Winnicę nie był przecież ani pierwszym, ani obawiamy się ostatnim atakiem tego rodzaju. Tylko w ciągu ostatnich 2 tygodni były serie ataków rakietowych na miejsca, gdzie gromadziła się ludność cywilna albo na domy mieszkalne. Na początku lipca atak w rejonie odeskim, atak na centrum handlowe w Krzemieńczuku. To wszędzie było skierowane w miejsca, gdzie nie było żadnych instalacji wojskowych, daleko od linii frontu, więc celowe działanie, celowa zbrodnia mająca po prostu wywołać przerażenie, czyn o charakterze terrorystycznym, trudno to inaczej nazwać.
No, ale wojna tam trwa od 24 lutego. Jeżeli pojawia się taki apel, to domyślam się, że amerykańskie służby mają jakieś najnowsze informacje o jakimś wzmożonym zagrożeniu. Zastanawiam się, czy podobne ma Polska i czy polskie MSZ być może sugeruje podobne unikanie zgromadzeń, czy może wyjazd polskim obywatelom, bo to zagrożenie dla wszystkich.
My już sugerowaliśmy przed wybuchem wojny wyjazd z Ukrainy i w dalszym ciągu zachęcamy do tego, że jeżeli ktoś się tam znajduje, żeby, jeżeli nie ma koniecznej potrzeby, żeby natychmiast opuścił te rejony, no bo po prostu jest to bardzo niebezpieczne.
Ale rozumiem, że żadne nowe informacje w ostatnich godzinach na przykład do was nie dotarły.
Natomiast na pewno możemy zaobserwować w ostatnich dniach, po tym, kiedy znacząco zwiększyły się możliwości obronne Ukrainy poprzez dostawy nowego sprzętu, zwłaszcza artylerii, zwłaszcza HIMARSów, nie tylko tego sprzętu, ale także innych elementów, bo to chciałbym właśnie uniknąć sprowadzania tej zmiany w ostatnich tygodniach wyłącznie do jednego rodzaju broni.
Polskich krabów także na przykład.
To są dostawy, które są i z Polski, i ze Stanów Zjednoczonych, także z innych krajów. Ta artyleria, która jest dużo nowocześniejsza od artylerii rosyjskiej, dużo bardziej precyzyjna i dużo lepiej chroniona przed zniszczeniem. To dzięki mobilności, dzięki temu, że te systemy są znacznie bardziej zaawansowane, Ukraina może dużo skuteczniej się bronić. Ja przestrzegałbym też przed takim myśleniem, że to już jest w tej chwili całkowicie odwróciło losy wojny, że Ukraina już teraz na pewno ją wygra, bo ma dużo nowocześniejszą broń. Rosja też będzie cały czas w stanie się bardzo mocno niestety odznaczać, będzie bardzo mocno atakować i niszczyć kolejne cele, także cele cywilne. Natomiast sytuacja na pewno się patrząc ze strony ukraińskiej, poprawiła i trzeba cały czas wspierać Ukrainę w tym kontekście.
Jasne, ale panie ministrze, konkretny komunikat dla Polaków przebywających na terytorium Ukrainy. Czy wy coś nowego wystosujecie? Polska ambasada w Kijowie coś takiego wystosuje? Czy pan jako wiceszef polskiej dyplomacji mógłby coś takiego powiedzieć? Sytuacja zagrożenia skoczyła drastycznie w ostatnich godzinach albo za chwilę skoczy. Proszę się schować, wyjechać.
Sytuacja zagrożenia cały czas jest bardzo duża. Od samego początku wojny my zachęcamy wszystkich, którzy nie muszą z jakiegoś powodu przebywać na Ukrainie, aby ją opuścili, aby na Ukrainę nie jeździć bez koniecznej potrzeby. Oczywiście, jeżeli są działania czy humanitarne, czy innego rodzaju, no to nasi obywatele też są w nie zaangażowani, ale mają świadomość, jakie ryzyka podejmują.
Jasne.
Wszystkie informacje są na stronach MSZ.
Chyba nie najlepsza sytuacja w gospodarce rosyjskiej, jak czytam, bo oto Władimir Putin podpisał, właściwie wolę powiedzieć Władimir P. podpisał ustawę o specjalnych środkach w gospodarce, by zapewnić wsparcie dla wojska. To brzmi jak przestawienie gospodarki na tory wojenne. To będzie gospodarka wojenna. Na czym to polega, proszę państwa? Firmy nie będą mogły odmówić realizacji kontraktów rządowych. Pracownicy będą musieli pracować w nocy i w święta. No, gospodarka w stanie wojny.
Rzeczywiście tak jest. Prawdę powiedziawszy, tego rodzaju działania co do części gałęzi gospodarki w Rosji już były podejmowane od lutego. Już wtedy taki tryb wojenny w niektórych gałęziach przemysłu obowiązywał. Natomiast to też pokazuje, że sankcje są bardzo dotkliwe, są bardzo odczuwalne. Wbrew propagandzie rosyjskiej, podsycanej także czasami w niektórych mediach zachodnich, rosyjskie wpływy cały czas w Europie też niestety są. Możemy czasami przeczytać, że sankcje są bardziej dotkliwe dla Zachodu niż dla Rosji. Jest dokładnie odwrotnie. Rosja dużo bardziej te sankcje odczuwa, bo z naszych informacji wynika, że nawet tam, gdzie taki tryb wojenny już został wprowadzony, gdzie pracownicy są zobowiązani do tego, żeby na 3 zmiany pracować, to czasami nie mają na czym pracować, bo nie ma komponentów, nie ma półproduktów, nie ma materiałów, które zostały objęte sankcjami, które nie docierają. To bardzo mocno już w tej chwili jest dotkliwe dla przemysłu rosyjskiego, a to jest bardzo ważne, zwłaszcza w przemyśle wojennym, bo przemysł wojenny, jeśli go będziemy w stanie zniszczyć i zdusić, to Rosja nie będzie w stanie odtworzyć swoich zdolności do ataku.
Dzisiaj nadzwyczajne posiedzenie Dumy. Po co oni to robią? Co oni mogą tam powiedzieć? Co mogą przegłosować? Co mogą przyjąć?
To też jest prawdopodobnie w dużym stopniu efekt sankcji. Jednym z tematów zapowiedzianych i to, co pojawia się w tej chwili, w tych no, wciąż jeszcze niepełnych przeciekach, jest plan powołania nowego wicepremiera, który z tych informacji wynika, ma być koordynatorem działań przeciwko sankcjom, czyli działań, które mają zarządzać skutkami tych sankcji dla gospodarki rosyjskiej.
Nawet wicepremier do spraw wojny.
No więc jeżeli powołuje się specjalnego wicepremiera do spraw obrony przed sankcjami, to też pokazuje, że sankcje są skuteczne. Poza tym no, bardzo możliwe, że Rosja będzie podejmować kolejne działania sprzeczne z prawem międzynarodowym, starać się doprowadzić do próby legalizacji, oczywiście zupełnie niezgodnej z prawem międzynarodowym, swoich okupowanych terytoriów. Są plany, aby usiłować włączyć się do Federacji Rosyjskiej, czy stworzyć jakieś fikcyjne kolejne tak zwane republiki.
Czyli dzisiaj na posiedzeniu Dumy będą próbowali oficjalnie pogwałcić granice Europy.
Trzeba się z tym liczyć. Nie wiadomo, czy to się wydarzy koniecznie dzisiaj, czy w innym czasie. Natomiast te przygotowania do przeprowadzenia kolejnych fikcyjnych referendów, wydawania rosyjskich paszportów, wręcz zmuszania.
No właśnie, ta procedura została uproszczona ostatnio. Właściwie każdy obywatel ukraiński, już nie tylko ten z Donbasu, może bardzo łatwo i szybko dostać rosyjski dokument.
Co więcej, na terytoriach okupowanych są takie informacje, że obywatele Ukrainy są wręcz przymuszani do tego, aby przyjęli paszporty rosyjskie, aby zrzekali się obywatelstwa ukraińskiego. To też jest działanie sprzeczne z prawem międzynarodowym, działanie o charakterze zbrodni, dlatego że to jest próba wymazania tożsamości ukraińskiej. Zbrodnie przeciwko ludzkości mają dokładnie ten charakter, że dąży się do wyeliminowania całości lub części grupy etnicznej, również przez tego typu działania. Rosja jest państwem zbrodniczym, jest państwem, które nie waha się przed działaniami stricte terrorystycznymi, bo tak należy nazwać ataki wymierzone wprost celowo w ludność cywilną.
No, to rzeczywiście chyba można tak to powiedzieć. Gospodarka przestawiona na tory wojenne, gospodarka wojenna w Rosji, wicepremier do spraw wojny. Wygląda na to, że oni, chociaż mówią publicznie, oficjalnie na zewnątrz coś innego, naprawdę mają poważne trudności.
Mają bardzo duże trudności. Są też informacje, coraz więcej się ich pojawia, także w przestrzeni publicznej, o tym, że morale zarówno tych żołnierzy, którzy już są na froncie, a także żołnierzy,
No, agencja wywiadu, Polska Agencja Wywiadu dociera do nagrań, które to jednoznacznie prezentują.
to są rozmowy dotyczące częściowo żołnierzy, którzy są na froncie, ale także, to myślę też szczególnie istotne, tych żołnierzy, którzy nie zostali wysłani na front i na wszystkie możliwe sposoby starają się tego uniknąć.
Kombinują, by nie zostać wcielonymi, tak.
To jest system skorumpowany, oni też starają się poprzez różnego rodzaju łapówki, także mamy też informację, że różni dowódcy rosyjscy usiłują wymuszać łapówki na swoich podwładnych, żeby oni nie zostali wysłani na front. Więc widać, że to państwo mocno gnije. Dlatego tak ważna jest konsekwencja i to, żeby nie dawać wiary w te różne, różne przecieki, różne próby tworzenia takiej opowieści, że oto Rosja tę wojnę wygrywa i za chwilę wszystkich pokona, a w zimie to w ogóle będzie w stanie nas całkowicie zgnieść. Tak nie jest. Rosja jest w dużo gorszej sytuacji. My musimy być konsekwentni. To będzie oczywiście dla nas też odczuwalne, ale dla Rosji jest odczuwalne dużo bardziej.
W ogóle takich gróźb się nie boi, mam wrażenie, Wilno, które podtrzymuje ograniczenia w tranzycie przez swoje terytorium do obwodu kaliningradzkiego. Ale Komisja Europejska, mam wrażenie, trochę zapowiada złagodzenie tych sankcji. Tam niektóre towary będą mogły być przewożone w nie większej ilości niż średnia z ostatnich 3 lat. Możemy być dumni z Litwy. Co myślimy o Brukseli w takim kontekście?
Przede wszystkim trzeba sobie zdawać sprawę, dlaczego tak się dzieje. Dlaczego ze strony wielu państw Europy Zachodniej są takie naciski, choćby na Litwę, z którą my, polski rząd zdecydowanie wspiera tutaj działania litewskie. Chcę to bardzo mocno podkreślić. My uważamy, że jakiekolwiek rozwadnianie sankcji jest krokiem błędnym, krokiem, który może podważyć wiarygodność Unii Europejskiej. A dlaczego tak się dzieje? Otóż dzieje się tak dlatego, że niestety wciąż wielu polityków w Europie Zachodniej jest pod wpływami rosyjskimi. Widzieliśmy, jak te wpływy daleko sięgają. Gerhard Schröder to jest najbardziej istotny przykład. No jeżeli kanclerz największego państwa w Europie Prowadził politykę prorosyjską, za to został wynagrodzony później lukratywnymi stanowiskami w koncernach rosyjskich.
No, austriaccy politycy także się w to angażowali.
Austria, także we Francji były premier, były premier Finlandii. To naprawdę sięga bardzo daleko. Jeżeli znamy przykłady tak wysoko postawionych polityków, to znaczy niestety, że jest ich dużo więcej. I to jest też efekt tych działań zakulisowych. Musimy sobie zdawać z tego sprawę, że to jest po prostu bardzo realne i każdego dnia mamy z tym do czynienia.
Putin rozumie język siły, to wiemy już od wielu lat, tak naprawdę od 2 dekad. To może postawię taką roboczą tezę publicystyczną. Wiem, że ja mogę sobie na to pozwolić, pan pewnie w mniejszym stopniu, ale proszę się do tego odnieść. Może należy zadusić gospodarczo obwód kaliningradzki. To jest taki język siły, bardzo konkretnych ruchów, wymusić konkretne ruchy poprzez naprawdę twardą blokadę części terytorium rosyjskiego, zgodnie z przepisami, zgodnie z zaleceniami Unii Europejskiej.
Z całą pewnością należy, tak jak pan powiedział, zadusić, zniszczyć czy wyeliminować każdą gałąź przemysłu rosyjskiego, każdą część rosyjskiej gospodarki, która stanowi element machiny wojennej. Jeżeli Rosja przestawia całą swoją gospodarkę na tory machiny wojennej, na tory po prostu tego mechanizmu, który ma wspierać atak na Ukrainę, wspierać te działania wojenne, zbrodnicze, terrorystyczne, to każdą część gospodarki należy tak traktować.
Krótki komunikat ze strony polskiego MSZ-u. Litwa nadal blokuje. Rozumiem, że to jest dobra informacja i my Litwę wspieramy.
Wspieramy Litwę. Litwa wykonuje sankcje, które zostały uzgodnione na poziomie unijnym, na poziomie 27 państw. Mamy oczywiście do czynienia z próbami rozwadniania tych sankcji. Od samego początku mamy do czynienia z próbami rozwadniania różnych sankcji.
No i zastraszania Wilna przez Moskwę, prawda?
Będziemy z całą pewnością, i to bardzo jasno mówimy, nie może być tak, że Unia Europejska najpierw w deklaracjach wypowiada bardzo daleko idące tezy, mówi, jak daleko i mocno będą szły te środki, a potem pod wpływem różnych zakulisowych wpływów sama te środki osłabia. To jest bardzo groźne dla wiarygodności Unii Europejskiej. Będziemy o tym głośno mówili.
Polska podpisała deklarację w sprawie poparcia dla skargi Ukrainy, która wszczęła postępowanie przeciwko Rosji przed Międzynarodowym Trybunałem Sprawiedliwości. Ja się zastanawiam, to jest bardzo ważny, symboliczny gest, aby przybrał konkretne wymiary. Na przykład takie, zastanawiam się, czy polskie służby jakieś służby polskie będą ścigać konkretnych zbrodniarzy, będą w tym pomagać, jeśli gdzieś będą, jeśli będą miały takie możliwości, to możliwe?
To się już w tej chwili dzieje w kontekście przede wszystkim zbierania dowodów przeciwko zbrodniarzom, przeciwko ludziom, którzy czy to w ramach armii rosyjskiej, czy w ramach sił specjalnych dopuszczali się zbrodni. Tu mówimy o tych osobach, które popełniały zbrodnie. Przede wszystkim z naszego punktu widzenia to w czym my bierzemy udział, to jest zbieranie dowodów poprzez przesłuchania uchodźców, przez ludzi, którzy zdołali uciec z Ukrainy, którzy widzieli te zbrodnie, którzy byli ich ofiarami. Oni składają zeznania, ci, którzy wyrażają taką wolę, na terytorium Polski, także na terytorium innych państw.
Na terytorium Polski. Mhm.
Powstał wspólny zespół śledczy z inicjatywy Polski i Litwy. W tej chwili dołączyło do niego także 4 inne państwa.
To są prokuratorzy polscy.
To są prokuratorzy Polski, Litwy, Łotwy, Estonii, Słowacji i Ukrainy. I współpracują w takim wspólnym zespole śledczym, który też w ramach struktury Unii Europejskiej, Eurojust, czyli systemu wspólnego ścigania zbrodni, Zbiera te dowody. I my będziemy...
Rozumiem, że jest taka czarna lista zbrodniarzy i bandytów, konkretne nazwiska, ona cały czas jest oczywiście poszerzana, ale rozumiem, że wiadomo, kogo szukamy i kogo ścigamy.
Wiemy, że ta lista jest bardzo długa i ustalenie sprawców, ustalenie ich nazwisk także czasami jest bardzo trudne, no bo to są żołnierze czy funkcjonariusze różnych sił specjalnych, którzy przecież nie przedstawiają się swoim ofiarom, ale da się ustalić poprzez inne dowody także, która jednostka w którym rejonie Ukrainy się znajdowała w danym momencie. Na podstawie tych dowodów zbieranych na Ukrainie, przede wszystkim tam oczywiście prokuratura ukraińska, zbieranych od uchodźców, którzy zeznają, z tego, to jest bardzo duże śledztwo, myślę, że największe w historii międzynarodowego prawa karnego, ale to, co wczoraj mówił minister Rau w Hadze w trakcie konferencji odpowiedzialności, to może zająć bardzo dużo czasu. Proszę sobie przypomnieć, jak wyglądały procesy zbrodniarzy po wojnie na Bałkanach.
Coś szykuje...
To trwało 20-25 lat.
Mhm.
Tu też może to zająć bardzo długo, ale z pewnością będziemy konsekwentnie to robili i ci ludzie, znaczna ich część z pewnością poniesie odpowiedzialność.
Polska nie będzie oskarżycielem, Polska tylko pomaga w doprowadzeniu na ławę oskarżonych.
Myślę, że będziemy jednym z oskarżycieli posiłkowych, dlatego że biorąc udział w tym śledztwie będziemy uczestniczyć to trochę na innych zasadach działa niż klasyczny proces karny, ale my mając zebrane dowody, nasza prokuratura również będzie brała w tym udział. Natomiast jest główny prokurator specjalny w Międzynarodowym Trybunale Karnym, który będzie odpowiadał za całość tego śledztwa, z pewnością z udziałem polskich prokuratorów.
Ja znam, zakładam, albo tak sobie wyobrażam, trzy pierwsze nazwiska na tej liście. Władimir Putin, Siergiej Szojgu, Siergiej Ławrow.
Z całą pewnością sprawstwo kierownicze jest tutaj absolutnie najważniejsze. To ci ludzie, którzy są odpowiedzialni za wywołanie tej wojny, ci ludzie, którzy zorganizowali cały ten system, całą tą tak zwaną, jak oni to określają, operację specjalną, ponoszą pełną odpowiedzialność za to, co się w jej trakcie dzieje. Ci ludzie powinni ponieść odpowiedzialność karną. Nie ma co do tego żadnych wątpliwości. Zdajemy sobie oczywiście sprawę, jak trudne jest postawienie takich ludzi przed międzynarodowymi trybunałami, ale doświadczenia z czasów wojny na Bałkanach na początku lat 90. pokazują, że to jest możliwe, że to może zająć bardzo dużo czasu, ale to się da zrobić.
Zamykając ten wątek krótko, może Ukraina powinna działać tak jak swego czasu Izrael. Po prostu powinna ścigać tych zbrodniarzy, może trochę poza prawem, może trochę obok prawa, specjalnymi jednostkami, specjalnymi komórkami, jakimś wywiadem, który po prostu będzie gdzieś tam dopadał i sprowadzał do Ukrainy tych zbrodniarzy.
To jest możliwe oczywiście w przypadku, wchodzimy w sferę działań niejawnych, natomiast to jest możliwe zwykle w przypadku ludzi, którzy nie pełnią funkcji publicznych. W przypadku ludzi, którzy pełnią funkcje publiczne, myślę, że to, co jest kluczowe, to doprowadzenie do sytuacji, w której oni poprzez to, że będą ścigani międzynarodowo, nie będą mogli absolutnie nigdzie poza Rosję się wydostać.
Jasne.
Jeżeli do tego choćby doprowadzimy, to będzie już duży sukces. Natomiast sądzę, że prędzej czy później dojdzie do postawienia tych ludzi przed międzynarodowymi trybunałami.
Z całą pewnością dużo, dużo wcześniej dojdzie do innego sukcesu i wreszcie popłyną do Warszawy pieniądze z KPO. Kiedy?
Mam nadzieję, że stanie się to w ciągu kilku miesięcy. Myślę, że w tym roku dokończymy wyjaśnianie wszystkich niejasności, które jeszcze się oczywiście pojawiają. Dzisiaj mamy dzień, w którym wchodzi w życie ustawa o zmianie ustawy o Sądzie Najwyższym. Nowa izba zostanie powołana mniej więcej w ciągu miesiąca.
No tak, panie ministrze, ale
To są procesy, które jeszcze chwilę potrwają.
wczytujemy się w raport Komisji Europejskiej o Praworządności, wsłuchuje się w wypowiedzi komisarz Very Jourovej i to nie są optymistyczne zapowiedzi, zapowiedzi, które by, że tak powiem, zapowiadały wzmocnienie polskiej sytuacji.
Z pewnością to nie jest tak, że spory między, czy różnice zdań między Komisją Europejską a Polską zostaną całkowicie zakończone, dlatego także, że to są spory, których charakter jest polityczny. To nie jest tak, że to ma wyłącznie podstawy prawne, że to jest jakaś wielka troska o stan praworządności. Są motywacje polityczne, których nikt specjalnie nie ukrywa. Mamy z tym do czynienia także w stosunku do Węgier, mieliśmy z tym do czynienia także w stosunku do Słowenii przed wyborami, do czasu, aż zmienił się rząd, nagle w sposób magiczny, można powiedzieć, te problemy ze Słowenii zniknęły.
Ale
No jest sytuacja, która jest też niezbyt dobra dla Unii Europejskiej, mówiąc bardzo delikatnie, bo ona wzbudza przekonanie, że w różnych państwach mogą obowiązywać różne standardy. Tak nie powinno być. W Unii Europejskiej powinny być takie same zasady dla wszystkich.
gdybym chciał być złośliwy, to mówiłbym słowami Zbigniewa Ziobry, który o raporcie Komisji Europejskiej o Praworządności mówi tak, jest taki wpis na Twitterze Solidarnej Polski, gdyby państwo zechcieli, mogą państwo rzucić okiem. Trzeba było nie zgadzać się na warunkowość na KPO, trzeba było bronić polskiej suwerenności, tak jak chciała Solidarna Polska. Komisja Europejska ma wilczy apetyt i będzie chciała zwiększać swoją władzę kosztem państwa polskiego. Ziobro zdaje się mówić, poszliście na ustępstwa i tak nie popłynęło żadne euro. Zrobili was w konia.
Wie pan co, ja chętnie bym oczywiście się do tego odnosił, natomiast ja staram się trzymać jednak pewnych zasad, które przyjęliśmy wszyscy w koalicji. Została podjęta uchwała na poziomie rządu, żeby publicznie się nie krytykować, tylko raczej się wspierać.
Ziobro się chyba nie trzyma tej uchwały.
Zdaję sobie sprawę z tego, że koledzy z Solidarnej Polski najwyraźniej tej uchwały nie uznają, uważają, że nie muszą jej stosować. Ja mam nieco inne zasady. Mam wrażenie, że zamiast publicznie się kłócić, lepiej zastanowić się, jak zadziałać, żeby niektóre elementy naszego sądownictwa też działały trochę lepiej, bo mam wrażenie, że niektóre ustawy, czy ustawa o sądach powszechnych, czy ustawa o prokuraturze, które zostały przygotowane przez Ministerstwo Sprawiedliwości, wprowadzone zgodnie z wolą Ministerstwa Sprawiedliwości, też nie działają w 100% idealnie tak, jak powinny. Myślę, że lepiej skupić się na pracy niż na tego rodzaju atakach. Ja się w każdym razie tym kieruję.
Panie ministrze, czy byłby pan gotów spojrzeć w oczy Polakom, którzy tak nie mają pieniędzy na węgiel w tym roku, płacą coraz wyższe rachunki za prąd od nowego roku, dwa razy takie będą płacić, nie dają rady z ratami kredytów, kupują mniej na co dzień, bo inflacja wrzeszczy z półek sklepowych i powiedzieć im, że pan się nie przejmuje miliardami kar nakładanymi na Polskę, tymi pieniędzmi, które mogłyby do nas płynąć, które my będziemy musieli oddać, które nie popłyną do nas w składkach unijnych.
Ja chcę jedną rzecz bardzo mocno podkreślić. Mamy do czynienia dzisiaj z sytuacją prawdopodobnie największego kryzysu, globalnego kryzysu gospodarczego Od ponad dekady. I z całą pewnością doskonale...
Dlatego trzeba robić wszystko, żebyśmy mieli jak najwięcej kasy.
I robimy wszystko to, co jest możliwe.
Żebyśmy nie płacili żadnych, nie daj Boże, kar.
Robimy wszystko to, co jest możliwe. Wprowadzona właśnie, podpisana wczoraj przez prezydenta ustawa, która ma przynajmniej trochę złagodzić ciężar rat kredytowych, ustawa o wakacjach kredytowych. Myślę, że to nie jest tak, oczywiście też nie żyjemy takimi złudzeniami, że wprowadzimy jakąś jedną ustawę i magicznie wszystkie problemy znikną. Nikt w coś takiego nie wierzy.
No i takie rozwiązania są potrzebne.
Ale jednocześnie staramy się robić wszystko, co jest możliwe. Obniżyliśmy podatki do rekordowego poziomu w historii i robimy...
Takie rozwiązania są potrzebne, ale oprócz tego sprawmy, byśmy nie płacili kar, by popłynęły pieniądze z KPO, to też...
Myślę, że do tego też doprowadzimy, natomiast to jest też proces.
Mhm.
I teraz proszę spojrzeć na jedną rzecz. My nie twierdzimy, że możemy rozwiązać wszystkie problemy i w sposób magiczny będzie po prostu kraina mlekiem i miodem płynąca. Wszędzie dookoła kryzys, a w Polsce będzie idealnie. Tak nie będzie, nikt w to realnie nie wierzy. Ale my przynajmniej podejmujemy takie próby. I jak jesteśmy krytykowani czasami przez opozycję, że nic się tutaj nie dzieje.
Dzisiaj, jasne.
No jak opozycja rzeczywiście rządziła, to tak nie było. Rzeczywiście nic się nic nie działo.
Dzisiaj, panie ministrze, Główny Urząd Statystyczny poda kolejną liczbę odczyt za czerwiec. To taki szybki rachunek flashowy poznaliśmy. Pewnie 15,5% dzisiaj zobaczymy. I to będzie najwyższa inflacja. Pan, panie ministrze, w swoim dorosłym życiu nie widział jeszcze takiej inflacji. Ja także w swoim dorosłym życiu, pan dorosłe życie zaczął w 2004 roku. Nie widział pan jeszcze takiej inflacji, bo nie było takiej od 25 lat. W przyszłym roku będziemy mieli według Eurostatu najwyższą inflację spośród wszystkich 27 krajów Unii Europejskiej. Jak pan sobie radzi z inflacją w prywatnym życiu, osobiście?
Rzeczywiście takiej inflacji nie widzieliśmy w ciągu ostatnich kilkudziesięciu lat, nie tylko w Polsce, ale w większości krajów i Europy, w Stanach Zjednoczonych też najwyższa relacja od ponad 40 lat.
Jak światły człowiek, wiceszef polskiej dyplomacji w życiu prywatnym sobie radzi z taką inflacją?
To jest dotkliwe dla wszystkich, to jest odczuwalne dla wszystkich i my robimy wszystko, tutaj nie chcę wchodzić w to, jak to indywidualnie sobie z tym radzi.
No właśnie. No ale ludzie potrzebują takich wskazówek, jest im ciężko.
To są... Nie, ja nie będę teraz skupiał się na takich kwestiach indywidualnych, bo to jest problem globalny, to jest problem, który dotyczy każdego z nas. Te ceny są odczuwalne dla każdego z nas i myślę, że to, co jest najważniejsze w tej chwili, to podejmować wszystkie możliwe działania, żeby skutki tej inflacji łagodzić. Nie będziemy w stanie sobie z tym poradzić samodzielnie wszyscy w 100%, dlatego że za inflację odpowiada w ogromnym stopniu wojna, w ogromnym stopniu manipulacja cenami energii, podwyższanie tych cen już od wielu miesięcy przed wojną.
No tak, ale panie ministrze, tutaj w tę kamerę może pan zerknąć i ludzie sobie myślą teraz, słuchając pana, no chrzani. No znaczy, okej, rzeczywiście to jest ważna rzecz, globalna sprawa, ale za chwilę pójdą do sklepu kupić spożywcze rzeczy i po prostu będą musieli zapłacić więcej.
I ja nie zamierzam udawać, że tego problemu nie ma, ale jednocześnie jeżeli ktoś twierdzi, że to jest problem tylko i wyłącznie w Polsce, starając się, nie wiem, czy udawać, że czegoś takiego nie ma za naszymi granicami, przecież w państwach nawet położonych Na północ od nas, w państwach bałtyckich, ta inflacja jest jeszcze wyższa.
To jest dla nich konkret. No tak,
W Niemczech, we Francji, w Stanach Zjednoczonych też inflacja jest rekordowa.
ale Polacy w Rzeszowie mają w nosie to,
Ludzie też mają z tym...
że Polacy w Chicago też mają źle.
Wie pan, zdaję sobie z tego sprawę, że przede wszystkim dla każdego najważniejsze jest to, jak to wpływa na jego domowy budżet. To jest całkowicie naturalna sprawa.
Okej.
Chcę po prostu podkreślić, że my podejmujemy działania, które starają się przynajmniej doprowadzić do tego, żeby ludzie mieli trochę więcej pieniędzy w portfelach, a więc nieco niższe ceny paliwa, nieco niższe podatki, wakacje kredytowe i kolejne działania, które będziemy podejmować.
Panie ministrze,
Musimy podejmować wszystkie działania, które są możliwe, wiedząc o tym, że to nie będzie złoty środek na wszystkie problemy, ale przynajmniej się staramy jakoś to złagodzić.
oglądał pan Grę o Tron?
Tak, oglądałem.
Idzie zima.
Mamy sytuację rzeczywiście bardzo niepewną w kontekście energetycznym.
Niektórzy mówią, że nigdy jeszcze w Europie to określenie wzięte stamtąd właśnie, z tego fantastycznego serialu nie pasowało, książki przede wszystkim, nie pasowało tak doskonale. Premier Mateusz Morawiecki nakazał spółkom Skarbu Państwa pilny zakup węgla. Czytam na stronie szacownej konkurencji, na stronach Onetu. Chodzi o 4,5 miliona ton, które mają być wykorzystywane przez indywidualnych odbiorców gospodarstw domowych. Jak to? No w kraju, który stoi o węgiel, nie ma węgla i trzeba szukać gdzieś na rynkach tego węgla, bo go za chwilę zimą zabraknie w Polsce? Jak to możliwe?
To wynika przede wszystkim z faktu, że wydobycie w wielu polskich kopalniach jest już na tak głębokim poziomie, że koszty tego wydobycia są po prostu bardzo wysokie, co nie znaczy, że to wydobycie również nie będzie w odpowiedni sposób zwiększane. To jest kwestia bardzo techniczna. Przedstawiciele spółek węglowych wskazują tutaj na szereg problemów także związanych z tym, że jest problem po prostu ze znalezieniem pracowników, którzy mogliby przyczynić się do zwiększenia tego wydobycia. Dlatego szukamy także na innych rynkach. Sytuacja energetyczna na świecie w tej chwili rzeczywiście jest dużo bardziej napięta, bardziej niestabilna przez wojnę, przez to, co się dzieje przede wszystkim z surowcami rosyjskimi. Odcinamy się od tych surowców dlatego, że jeżeli byśmy się od nich nie odcięli, to cały czas byśmy pogłębiali nasze uzależnienie od Rosji i wbrew pozorom ta sytuacja mogłaby być jeszcze gorsza, bo Rosja by nam mogła nagle odciąć dostawy.
No tak, tak. Ale rozumiem, że pan o tym słyszał i że pan wie o takim tajnym planie sprowadzenia do końca października do Polski 4,5 miliona ton. Że takie...
Tutaj nie ma nic tajnego, to zostało ogłoszone, to są działania podejmowane, pracujemy nad tym, dlatego że rzeczywiście dziś najważniejszym celem jest to, żeby kontynuując konsekwentną politykę przeciwko agresorowi rosyjskiemu, bo to ma znaczenie egzystencjalne.
Okej.
Jeżeli byśmy zgodzili się na dalsze finansowanie agresji rosyjskiej, to ta agresja w końcu trafi także w Europę, w końcu trafi także w nas. My musimy się od tego całkowicie odciąć, ale jednocześnie podjąć działania zapobiegawcze, żeby zapewnić dostawy surowców i zapewnić dostawy i ciepła do domów, i energii do elektrowni.
To jeszcze krótko ostatnie pytanie. Czy pan rozumie, wspiera politykę NBP, no, która Doprowadzi do tego, że będzie śledztwo przeciwko Siemoniakowi i Tuskowi, jeśli chodzi o groźby karalne, jak sądzę. O tym mówił prezes Glapiński.
Tutaj trudno mówić o polityce NBP, która doprowadzi do tego. To jest zawiadomienie do prokuratury. Prokuratura będzie to badała. W polskim systemie prawnym podżeganie do przestępstwa, podżeganie do działań sprzecznych z prawem, a jak rozumiem wypowiedzi o tym, że ktoś ma siłą wyprowadzać urzędnika państwowego z jego urzędu, czy odkuwać kogoś od foteli. No słyszeliśmy.
Może przyjdą silni ludzie oznaczało ludzi o silnych charakterach na przykład. Nie wiem, jak to zinterpretować.
Wie pan, no, można oczywiście usprawiedliwiać i niuansować, tylko szczerze mówiąc, ja jestem daleki od bagatelizowania tego rodzaju wypowiedzi, bo mieliśmy, proszę spojrzeć, ja pamiętam sytuację po zabójstwie Pawła Adamowicza. W wielu mediach mogliśmy przeczytać, że za to zabójstwo odpowiadają media, które zabójcy od tego w jakiś sposób zachęciły. Ja nie wiem, czy tak było, czy nie, ale jeżeli dzisiaj mamy tego rodzaju wypowiedzi i są próby w mediach sprzyjających trochę platformie bagatelizowania tego, to jest to niewłaściwe, dlatego że tego typu słowa mogą doprowadzić do przemocy, mogą doprowadzić do tragedii.
Czyli ostatnim zdaniem traktujemy to poważnie. Oby tak nigdy nie było. Paweł Jabłoński, wiceminister spraw zagranicznych, dziękuję.
Dziękuję bardzo, dobrego dnia.